Come on! Come on! What y'all really want? What y'all really want? D M X. Come on! Ride or die. Hey yo, hey yo, hey yo, what's my name? D M X and I be the best. You see the rest, they looking like they need a rest. One more time. I'ma spit at you some hits that's gonna get at you and be messing with your mind. Stop talking quick. You out there running your mouth when you don't know who you dealing with. Here we go again. How many times do I have to tell you rap cats I have no friends? You still acting up. Running around here like some brand new chicken that's about to get. Don't stop. You still getting down for whatever, whenever. That's why this joint is hot. You can't keep it real. Now, some of us do what most of us don't. That's just how a brother feel. I shed blood for my people that'll keep you looking see-through if ever you try to creep through. D M, cause if you want it, we got it. Come and get it, player, we with it. All you gotta do is say it. Ride or die. What y'all really want? What y'all really want? D M, cause if you want it, we got it. Come and get it, player, we with it. All you gotta do is say it. Ride or die. What y'all really want? What y'all really want? You still playing games. You gon' think it's a joke until they no longer remember your name. That's how we do 'em. Make cowards disappear in thin air. Storm, never coming back. Last time you saw that kid, last time you see that kid. Last no more deaths. Cause in a minute you gonna have grandma being the only family member left. Bust my. But I'm always down for the one on one. Dog, oh, night. We gonna get to the bottom of this here. It takes all night. Stop, drop. Open up shop. Make up off. Ride or die. What that means is that I tell money bye-bye and pop him in his right eye. D M, cause if you want it, we got it. Come and get it, player, we with it. All you gotta do is say it. Ride or die. What y'all really want? What y'all really want? D M, cause if you want it, we got it. Come and get it, player, we with it. All you gotta do is say it. Ride or die. What y'all really want? What y'all really want?
Look at
All these off brand. Running around yapping about, they be holding figures as big as jiggers. That's that bull. Don't they know that around me talking about what you got will get you hit? I'm not a nice person. Smack the blood out.
Dla kanału Pasja Sportów Walki po swojej drugiej walce e, z Bożeną Borzęckim, z Dawidem Boże, Bożeną Borzęckim.
Tak, dokładnie.
Jest godzina w pół do pierwszej, więc wybaczcie mi, drodzy widzowie, jak będę nieco się mylił z nazwiskami. Natomiast wracając do walki, walka przegrana, e, werdykt był jednogłośny czy nie jednogłośny?
Nie jednogłośnie, nie jednogłośnie, tak.
Nie jednogłośny, tak jest. I mogła iść w dwie strony. Czy to czułeś, że to ty tą walkę wygrałeś przed y, ogłoszeniem werdyktu?
A, Czułem, że była wyrównana, czułem, że popełniłem parę strategicznych błędów nawet pod względem wyglądu gdzieś każdej rundy, prawda? W pierwszej rundzie się za bardzo pchałem po zapasy na siłę.
Pchałeś się.
E, tak, gdzieś nie, nie, te ciosy, dopiero w drugiej rundzie zacząłem w nie wierzyć, e, bo ogólnie on gdzieś tam ma jakiś background bokserski, e, ja go w tej pierwszej walce skończyłem w zapasach w parterze, więc gdzieś tam upatrywałem w tym swojej mocnej strony.
Tak.
A na walce się okazało, że po prostu od tych zapasów stronił. Ja w pierwszej rundzie, kiedy on był na...
Lekcję odrobił, to, to by trzeba nie powiedzieć.
Tak, tak, lekcję obrocznił, był dobrze przygotowany fizycznie. I w pierwszej rundzie gdzieś się uparłem na te zapasy, tam gdzie on się cofał, ja wchodziłem niepotrzebnie w ogóle. E...
Dużo, tak ci przerwę, dużo przy tym traciłeś siły?
Starałem się nie pompować, ale mimo wszystko zawsze te siły się trochę traci. E... No a ciosy bite z luzu, druga, trzecia runda, w drugiej rundzie już zaczęły mocno wchodzić, nie pamiętam jak w pierwszej, musiałbym walkę obejrzeć.
Ale z dwóch stron wchodziły.
Możliwe, no co widać po moim oku, choć to chyba akurat było w parterze, ale on jak trafiał, to tak przednią lewą ręką nie czułem tego, a czułem, że te jego ciosy, moje ciosy go rozbijają, po prostu się cofał i tak dalej i z mańkuta tylna ręka i z normalnej pozycji. No ale w drugiej rundzie gdzieś się wpiąłem za plecy, końcówka drugiej rundy, gdzie w sumie runda by była dla mnie, z tego co pamiętam i co mi trenerzy mówili, a gdzieś tam minuta została, poszedłem po balachę, zsunąłem się, on wylądował z góry, no to dla sędziego tak końcówka rundy, on z góry, choć tam za dużo nie zrobił. No i trzecia runda to już w ogóle całkowicie, myślę, dla mnie, bo tam same ciosy były i większość ciosów na moją stronę, głowa mu odskakiwała, ale pod koniec rundy gdzieś mnie przyparł do siatki i no i zdziwił mnie tylko sędziowanie jednego sędziego trzydzieści dwadzieścia siedem, to jakaś pomyłka w ogóle dla mnie totalna, no ale ja też sędzią nie jestem, sam walki nie oglądałem, no ale jakieś tam głosy do mnie dochodzą, sam pamiętam mniej więcej co się działo, no ale cóż, taki sport.
Natomiast w tej trzeciej rundzie, kiedy się walka już toczyło, się toczyła stricte tak naprawdę boksersko, yy, wymiany z dwóch stron, z twojej perspektywy te wymiany były dla ciebie, tak?
Tak, tak. Z mojej perspektywy, no <laughs> teraz jeszcze trzeba to zobaczyć e, z perspektywy kamery. E, nie mówiąc o tym, że każdy sędzia też ma jakiś inny, inną perspektywę, coś inne, na coś innego zwraca uwagę, więc życie, no najwidoczniej ta przegrana była mi dana, może jakaś nauczka e, kolejna. Także no ciężki sport, <laughs> ciężkie życie.
Myślisz, że, myślisz, że czego najbardziej yy, zabrakło ci do tego zwycięstwa? Czyli gdzie był popełniony ten strategiczny błąd? Bo zwycięstwo było w, w zasięgu twoim na pewno, zresztą wynik niejednogłośny, jak i w zasięgu Bożeny, umówmy się, wygrany.
Tak, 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 no przygotował się dobrze.
Obale, pchanie się do obaleń przy siatce. On jest długie, ma nogi, długie ręce, ciężko gdzieś tam było go przy siatce obalić, albo ja to nie dopilnowałem czegoś. A obalenie w polu gdzieś tam weszło, już nie pamiętam ile było tych obaleń. E, może trochę pośpiechu gdzieś przy tym, e, przy tej siatce, jak byłem z góry, no bo w koń-, i też w końcu poleciałem po tą balachę niepotrzebnie, z-, wylądowałem z dołu, dałem się przekręcić, tak, tak, sam chciałem pójść po dźwignię, on jeszcze mnie dokręcił, z dźwigni nic nie wyszło, ja zostałem na dole.
Dałeś się przekręcić w pewnym momencie tam.
Tak, takie, takie rzeczy, no i
A dużo brałeś pod uwagę tą waszą walkę na Anakondzie, dlatego że z mojej perspektywy ja tą walkę już tak nie pamiętam bardzo dobrze, ale, ale widziałem tą walkę i e, mogę powiedzieć, że Dawid y, Borzęcki odrobił bardzo lekcję. Bardzo. Jest progres gigantyczny, Dawid.
chyba, chyba i zrobił, no to ja też, tak, gratulacje dla Dawida za poczyniony rozwój.
Szapoba. Tak, szapoba.
Dwa lata chyba minęły od tej Anakondy, już sam dobrze nie pamiętam, to była wiosna, to chyba dwa lata minęły. Zrobił ileś tam tych zawodowych walk, nie wiem czy pięć, czy ile tam do końca nie liczyłem. Więc jakiś progres musiał być, ale na pewno nie spodziewałem, nie spodziewałem się, e, że gdzieś tak dobrze będzie sobie radził w tych obronach zapaśniczych.
Jest duże rozgoryczenie po tym werdykcie, taka podłamka.
Podłamka jest ze względu, no tak, no bo gdzieś tam człowiek sobie inaczej zakłada, życie co innego przynosi, więc, ale jakiejś takiej podłamki psychicznej nie ma, bo widzę, że to mnie buduje, gdzieś urosłem jako facet, yy, miałem gdzieś jakieś, yy, niby walka dynamiczna, adrenalina, ale to jest trzy rundy po pięć minut, piętnaście minut, więc jakieś gdzieś tam, no musiałem się w paru rzeczach przełamać, wchodzić w te wymiany stójkowe.
Wchodziłeś.
Wchodziłem zazwyczaj, no jakiś progres zauważyłem, no wiadomo, chciałbym zwi- bardzo zwycięstwa, ale najwidoczniej teraz mi jeszcze nie było dane. E, Mimo wszystko czuję, że wyszedłem lepszym człowiekiem z tego, no bo postawiłem jakiś...
To są piękne słowa, lepszym człowiekiem.
Tak, znaczy, bo, bo to nie jest tylko walka ze przeciwnikiem, tylko z samym sobą, no nie?
Tak, samym sobą.
E, jakiś tam stresik przed walką, oczekiwania ludzi, e, zbijanie wagi, to w ogóle pierwsza taka walka. E, później...
Miałeś, miałeś w tym, że tak powiem,
E, nie aż tak dużo, bo zbijałem do sześćdziesięciu sześciu, a teraz do siedemdziesięciu, e, <laughs> więc jest różnica e, drastyczna, ale mimo wszystko każde zbijanie wyczerpuje, później proces nawadniania, gdzie tak naprawdę trzeba być bardzo cierpliwym, bo chce się jeść, chce się pić, a to trzeba robić powoli, bo ten organizm po prostu by zwariował, jak nawrzucamy mu tyle, wiesz, wszystkiego, ten żołądek jest skurczony, organizm wysuszony. I już kiedyś tak miałem, że chciałem wrzucić wszystko naraz i kurwa wyszło jeszcze gorzej, także, także takie...
ja to, ja to, ja znam te perypetie trochę.
Tak, także wszystko wokół walki, tak Wiadomo, no, jak, jakiś tam, jakiś tam jest stres, jakieś, jakieś obawy i tak dalej, co będzie, a jak ludzie zareagują, a coś tam. I nagle zdajesz sobie sprawę, że to nie robisz dla nikogo innego, tylko dla siebie, żeby, żeby po prostu być lepszym w czymś, co kochasz, co ci daje dużo radości, żeby progresować, tak, tylko, no, tylko gdzieś tam w życiu wcześniej czasami za bardzo może stawiałem na to, że tylko, tylko sport i tak dalej.
Żeby progresować.
Gdzieś znaleźć te jeszcze jakieś kolejne odnogi, fundamenty życiowe i dalej można się bawić sportem, a, a, albo nie wiem, gdzieś, no każdy jak tam woli, no nie wiem.
Zapytam jeszcze jedno pytanie odnośnie walki. Czy dla ciebie są ważniejsze y, zwycię- dobre walki, czy stricte zwycięstwa? Czyli na przykład byś wyszedł do zawodnika, którego byś pokonał w, powiedzmy, że w trzydzieści sekund, czy to by cię bardziej cieszyło niż przegrana, niejednogłośna po bardzo dobrej walce i po której fachowcy, kibice mogą to mimo wszystko różnie oceniać?
Zwycięstwo, <laughs> zwycięstwo przede wszystkim.
Rekordzik.
Ta, rekord i parcie do przodu.
Mm. Mówisz, że sport jest jedną z twoich odnóg, ale nie jedyną. Więc co porabiasz w życiu na co dzień? Przedstaw się kibicom, żeby cię mogli bardziej poznać, bo mówisz ciekawie, przyznam szczerze, mądrze, więc y, jakim człowiekiem jest y, Siemieniuk?
Aha. Semeniuk, takie nazwisko, gdzie a to nic się, ja już się przyzwyczaiłem.
Semeniuk, przepraszam. Nie, to jest ze zmęczenia, bo ja jestem od rana.
No ja rozumiem, ale dużo osób tam przekręca i z E i, i wychodzi Siemieniuk zamiast Semeniuk. E, trochę gdzieś tak w życiu, e, trochę tak próbowałem wszystkiego.
To znaczy czego?
Byłem na studiach gdzieś tam, stosunki międzynarodowe, gdzieś tam myślałem o, o będę ambasadorem i tak dalej.
Jakich?
<laughs> E, no, e, gdzieś tam e, zamiłowanie duże mam do polityki i historii, tylko później ta, no do historii jako takiej, do historii, nie wiem, gdzieś tam krajów, państw, stosunków międzynarodowych jako takiej, polityki zagranicznej, i, ale gdzieś ten sport był też z boku, trochę brak mojej konsekwencji, żeby dokończyć coś, co już się zaczęło, więc y, lata lecą i nagle człowiek ogarnia, że kurwa, co ty robisz ze swoim życiem, trochę tu, trochę tam i kurwa, zdecyduj się na coś, chłopie.
Do historii?
No i koleje, no i znowu teraz taka przegrana przynosi znowu takie refleksy, prawda, no.
Refleksja. Ale mamy dużo wspólnego, bo ja mam bardzo podobne zainteresowania jak ty, sporty walki, stosunki międzynarodowe, przede wszystkim historia, kwestie związane z polityką, więc żeby się, jak mogę tak zmienić nieco temat od sportu.
Tak, jasne, oczywiście.
Jakie masz zdanie na przykład na temat reparacji? Wczoraj na kanale Zero była debata na ten temat, bardzo uważam Ciekawa debata.
Aha.
Czy Polska ma szansę odzyskać te reparacje od Niemców za drugą wojnę światową, za spustoszenie kraju totalne?
Yy, moim zdaniem nie mamy szans, znaczy należałyby się, powinny by może, ale takie, takie wiadomo, oddaj mi pieniądze, mówione państwo do państwa, no to trzeba mieć argument jakiejś siły, czy nie wiem, jakiś argument trzeba mieć ze sobą, no prawda, czyli Nie, Niemcy są...
<laughs> Twoim zdaniem? Powinna się A się powinno ubiegać? Powstał raport, powstał raport zarządów PiS i bardzo taki teoretycznie, bo go nie widziałem, merytoryczny.
Aha, merytoryczny, no tak, ale to merytorycznie można pokazać komuś na papierze, no ale musimy powiedzieć, słuchaj, kolego Niemcu, czy tam Olafie Scholzu, czy kto tam będzie właśnie rządził u naszych zachodnich sąsiadów, no my im coś musimy dać w zamian, albo coś im musimy dać w zamian, albo czymś im zagrozić, no ale niestety nie mamy takiej pozycji negocjacyjnej, więc wszystko, co jak dla mnie było robione, to na potrzeby wewnętrzne, a takie stawianie komuś żądań i...
Ponoć.
Jest, zdają sobie sprawę, że te żądania na ten moment nie mogą być spełnione, no to trochę nasz aparat polityki zagranicznej sam się ośmiesza, no bo tak, ja stawiam ci żądanie, tak, załóżmy w relacjach personalnych, nie mam żadnej dźwigni, żeby cię do tego przekonać, ty nie jesteś skłonny mi oddać nagle, kurwa, miliona, którego niby mi jesteś winny z perspektywy moralnej, tak?
No, tak, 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 tak.
No i co? No i teraz w perspektywie gdzieś tam na arenie międzynarodowej, czy tam na arenie społecznej, no to co? Ja zażądałem, ja zrobiłem wielki krzyk, a ty mi nie oddałeś i dalej, i dalej egzystujemy, no to trochę się ośmieszam, prawda?
Więc masz, więc masz, więc masz się o to nie ubiegać, o to, co ci się należy, no bo jak ci jestem winny pieniądze, to możesz wybierać presję rok, dwa, drugi, trzeci, piąty, aż w końcu ten proces się troszeczkę ruszy.
Nie, mo, mo, może... Jasne, oczywiście, no, aż trafisz może na odpowiedni moment, tak?
Ten proces się może wreszcie ruszy.
Tak, tak, no tylko... E, życzyłbym sobie jeszcze więcej gdzieś rzetelności i ciągłości w ogóle politycznej, bo co, rządy się zmieniają u nas i nie ma ciągłości, prawda?
Ciągłości, oczywiście. Nie ma.
Że jedna strona prowadzi taką politykę, druga taką, no to Niemcy co?
Droga odwrotną nawet momentami.
No poczekamy sobie do następnych wyborów, władza się zmieni, już nie będą chcieli reparacji, czy coś takiego, no nie? Więc to jest długa kwestia w ogóle, więc yy, szero, sz, można gadać i gadać, no ta.
Gadać, tak jest, ale fajnie, że jesteś ciekawym człowiekiem, że z swoich słów mogę wywnioskować, że szczęście to równowaga, czyli żadna pojedyncza dziedzina w życiu, sukces w dziedzinie do końca szczęścia nie da, chyba że jest się taka, takim wybitnym, że naprawdę jest ten sukces na skalę polską, tudzież nawet światową, europejską.
Ja myślę, że żaden sukces może ci nie dać tej wewnętrznej satysfakcji, no nie? Jak nie masz gdzieś... No bo każdy sukces ma swój pik, tak? Jesteś wow. Miałem jakieś takie momenty, że wygrywałem, wygrywałem. Było takie wow, no nie? I, i później wracasz sam do domu i jeśli sam nie jesteś gdzieś tam szczęśliwy ze sobą, czy gdzieś tam ze swoimi bliskimi, to jaki by ten sukces nie był, to nagle ten cały hałas wokół tego sukcesu i tak przemija i zostajesz sam ze sobą, więc albo jesteś, albo jesteś dobrze dogadany ze sobą, postawiłeś sobie jakiś, nie wiem, system wartości, jakieś założenia i, i dążysz gdzieś do tego, albo wiesz na czym stoi, jakiś aksjon, no, jakiś aksjomat, jakiś, nie wiem, no wiadomo, lu ludzie różnych szukają oparć w życiu, ale no wiara w Boga, no nie ma nic innego, no bo co, no oprzesz się na bliskich, no, no i co, no i zawsze ktoś coś...
Jakiś aksjomat. A co jest dla ciebie oparciem? Przeklęty mąż, który pokłada nadzieję w człowieku. To jest cytat z Biblii.
No tak, no dokładnie, <laughs> bo właśnie odkąd czytam, staram się czytać pismo, to w ogóle e, oczy się otwierają, prawda? Ale no
Jesteś, jesteś, przerwę ci, bo y, ciekawy temat, jesteś y, chrześcijaninem, katolikiem?
e, tak, katolikiem, no to jest duże <laughs> słowo, bo katoli, jeśli się zgłębić w katolicyzm, to jest tam taką trzeba mieć z czasem wie, no dużo jest rzeczy, które e, jeśli ktoś się nazwie pełnoprawnym katolikiem, no to może, no albo w Polsce tak mamy, że ludzie nazywając się katolikiem, to jakby wo- ludzie wokół zaczynają ci stawiać wysokie standardy, a jak ty się mienisz katolikiem, to ty nie możesz w ogóle przekląć, a wiadomo, że każdy, tak, słabości widzą ludzie jeszcze bardziej i ci wbijają to, no a wiadomo, że jesteśmy tylko ludźmi, no nie, no każdy jest grzesznikiem.
Tak? Słabości. To jeszcze zapytam,
Więc, yy, więc to tak, <laughs> takie jest górnolotne słowo.
jeszcze, bo, bo
Jeśli ktoś zacznie się mienić, to zaraz ludzie jeszcze bardziej, to dawaj mu dokręcimy śrubę, zobaczymy, czy on jest taki kurwa święty, jak tam opowiada, no nie?
no coś w tym jest, natomiast będzie um, dzisiaj no, świat, moim zdaniem, z mojej diagnozy, lobby jakieś tam próbuje wyprzeć tą, to pojęcie Boga jako takiego już, tak?
Coś... Tak, tak, to już niezależnie od wiary, czy to, czy to yy, chrześcijaństwo.
I niezależnie od wiary, choć przede wszystkim to uderza, uważam, że w chrześcijaństwo jednak i to widać, że chrześcijaństwo tutaj jest celem takim, no, ale to jest tylko moja opinia.
Tak, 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 tak.
Jakie masz na ten temat zdanie, bo mówisz, że dla ciebie wiara w Boga jest fundamentem.
Tak, no, bo...
W Jezusa, jak rozumiem.
Tak, no koniec końców, no, to, to nie to, że ja jestem jakiś taki, wiesz, yy, yy, jakiś taki yy, uduchowiony super, choć się staram gdzieś zmierzać w tą stronę, tylko po prostu przez gdzieś swoją pychę i gdzieś tam tak upadałem tyle razy w życiu, że tylko w sumie Bóg mi zostawał. Tam <laughs> znajdowałem oparcie, a, a gdzieś tam relacje z, czasami, no nie dawały mi takiej satysfakcji, relacje z ludźmi, no bo jest tak, że siądziesz czasami z człowiekiem, pogadacie pół godziny, godzinę i nagle tak, no i o czym tu, no że, że czasami traci się takie coś wyczerpalne, tak, a ta relacja z Bogiem jest nieskończona.
To jest wyczerpalne.
Wiadomo, że to może brzmieć teraz tak górnolotnie i w ogóle, ale, ale, każdy, ale każdy, kto gdzieś tam chociaż troszeczkę poszedł w tą stronę, to już coś łapie, prawda?
Ale ja to świetnie rozumiem.
A to, co się dzieje obecnie na świecie, no to myślę, że taka książkowa, troszeczkę dobra, walka dobra ze złem, no może to tak też to jest takie biało-czarne, jest więcej szarości na świecie. No ale to, co zaobserwowaliśmy na olimpiadzie, czy to, to takie wypieranie, wypieranie wartości takich rodzinnych i tak dalej, od nie wiem, dwudziestu, dwudziestu pięciu lat, no tego się nie da nie widzieć, no jak, jak chcesz zamknąć oczy, no to możesz wypierać prawdę, no ale to widać przecież, to, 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 co jest serwowane w, w serialach i tak dalej, i to wszystko takie delikatne, takie, tak żeby subtelne, że ten, kto ma...
No właśnie do tego miałem nawiązywać. Subtelne, tak. Podprogowe momentami.
Tak, że niektórzy nie, co ty świrujesz, no nie, ale wiadomo, no tam, gdzie jest pieniądz, e, no to, czyli na przykład, nie wiem, Hollywood i tak dalej, no tam są największe pieniądze, no to oni pompują jakąś tam swoją wizję świata, propagandę, ale ja myślę, że prawda zawsze się sama obroni, też czasami nawet nie trzeba bardzo o nią może walczyć gdzieś tam, ale i tak to wszystko, myślę, wyjdzie, wyjdzie na dobre, no koniec końców.
Oddaj mi pokłon, od...
Nie, nie wiem nawet, jak to ująć w słowa, ale widzę po prostu, że co by ludzie, którzy mają gdzieś tam postawili sobie za wroga takie dobre wartości i tak dalej, Boga jako takiego chyba, nie wiem, chcą go zamienić jakimś innym określeniem, czy jakimś wyprzeć, no to i tak to nie przyniesie skutku, no.
Rozumiem. Długo byśmy mogli rozmawiać, ale zapytam jeszcze cię, co sądzisz o branży freak fightowej i wywiad będziemy powoli kończyć.
Co sądzę?
Jako sportowiec typowy, zawodnik o poziomie sportowym, który no nie bryluje w mediach, oprócz na pasji sportu walki.
<laughs> Tak, tak, tak. E, no co, niech tam sobie walczą, no nie? <laughs> E, nic nie sądzę chyba. E, może jakieś tam... E, cześć, cześć, czołem. E, przepraszam. E, także tak, świat poza kamerą też istnieje. E, e, nawet w tych freak fightach widzę, że oni tam e, coraz gdzieś tam szukają jakichś, e, jakichś sportowych akcentów. Też to nie idzie w stronę gdzieś tam walki karła z niekarłem i tak dalej, tylko gdzieś jakieś...
Ale było.
No było, było, ludzie, ludzie chcą cyrku. No, myślę, że historia zatacza jakieś koło, prawda? Ale na początku dwudziestego wieku e, społecz... ludzie, nie wiem, w Anglii chyba były cyrki z ludźmi gdzieś tam z Afryki czy tak dalej. Więc myślę, że jakoś historia zatacza koło i im bardziej, im bardziej gdzieś tam ta nasza cywilizacja idzie do góry w jakimś sensie moralnym, tym później ludzie chcą jakiegoś barbarzyństwa czy czegoś takiego.
We Francji, tak?
Choć inni znowu sam nasz sport M M A uważają za barbarzyństwo, więc wszystko, myślę, to jest trochę kwestia gdzieś takiej delikatności i wrażliwości jakiegoś człowieka na różne rzeczy, tak? Ale do freak fightów, no co, no sam nie, nie śledzę, więc za dużo nie powiem. No wiem, że zarabiają tam fajne pieniądze i niektórzy... Ciężko mi coś powiedzieć. Widzę, że po prostu ludzie przez te freak fighty, to co kiedyś było uważane za takie passé, za takie, wiesz, że krzyczę, wyzywam, przeklinam, no nie. Gdzie ktoś, kto gdzieś był w jakichś takich trudnych sytuacjach stresowych, to wie, że zazwyczaj ten, kto najwięcej krzyczy, to tam jest cienki w uszach czasami.
A ludzie teraz gdzieś jakiś jest zwrot w inną stronę, ale nie mam jako takiego zdania wielkiego.
Rozumiem. Y, jakieś plany na horyzoncie y, związane ze sportami walki?
Ze sportami walki Strife mam być w grudniu, może <laughs> dadzą mi zawalczyć. Ehm, no mam nadzieję, że się...
Czy jesteś chętny?
Tak, jestem chętny wstępnie. Eee, no i takie plany, trzeba się dokształcać, trzeba się ćwiczyć i iść dalej przez życie z, z wiarą w ludzi, z wiarą w Boga i ciągle gdzieś tam stawiając sobie jeszcze wyższe poprzeczki w każdej dziedzinie, no bo co innego tutaj ciekawego można robić.
Rozumiem. Y, dzisiaj miałeś rzeszę kibiców. Słyszałeś ten doping?
Oj, to bardzo. Kochani, kochani, znajomi, rodzina, przyjaciele, no du, duże, dużo mocy mi dali. Szkoda, szkoda, że trochę walki nie do końca dowiozłem, no ale wielu się podobało, więc jakiś zawsze tam e, jakiś tam promyk e, e, czegoś dobrego.
Rozumiem i tym akcentem kończymy wywiad, więc yy, dla Pasji Sportów Walki Grzegorz Prokop.
Patryk Semeniuk.
Dziękujemy.
Jeśli podobał Ci się materiał, zasubskrybuj kanał Pasja Sportów Walki. Możesz też dodać komentarz i łapkę w górę. Serdecznie dziękuję.